Gubin, okolice mostu granicznego i miejscowej Fary. Kucam właśnie w tej chwili pomiędzy dwoma ostatnimi śladami tramwajowej komunikacji miasta Guben. Specjalnie mówię Guben, ze względu na to, że mówimy o czasach przed ponad setką lat, a to oznacza, że było to niemieckie miasto o tej nazwie. Mieszkańcy sprawili sobie linię tramwajową, jedną tylko, bo daleko było im do dworca kolejowego. A więc prowadziła ona od dworca przez most na Nysie i Stare Miasto, aż do mostku na rzeczce lubszy. Miała niecałe 2,5 km, a po drodze było 16 przystanków. Co ciekawe, dotyczyły one tylko wysiadających, bo wsiadać do tramwaju można było w każdym momencie jego biegu. Tramwaje w Guben przetrwały tylko nieco ponad 20 lat. Zostały wyparte przez coraz popularniejsze autobusy. Ostatni uroczysty przejazd miał miejsce w 1938 roku. Teraz mamy trend odwrotny. Zaczynają coraz bardziej być popularne z powrotem tramwaje, trolejbusy i autobusy elektryczne. Ale to już zupełnie inna, trochę odwrócona historia.